16 grudnia stypendyści Rady Powiatu Żarskiego podpisali uroczyście umowy stypendialne.
Po raz 11, o ile dobrze liczę, a może 10, mamy taką uroczystość uhonorowania Was, najlepszych z najlepszych, tych, którzy swoim zachowaniem, swoją aktywnością, swoimi umiejętnościami, talentem, którego Wam Pan Bóg nie poskąpił, a przede wszystkim pracą, zasłużyliście na to, żeby zdobyć uznanie w oczach swoich opiekunów, którzy wnioskowali o przyznanie Wam stypendiów. Dzisiaj z pewnym takim niesmakiem przeczytałem, że sąsiedni powiat obniżył stypendia. Stypendia nie są, że tak powiem, obowiązkiem powiatu. To jest odjęcie komuś, żeby dać wam. Jeśli tych pieniędzy jest mało, każdy powiat może tak zrobić, jak zrobił to sąsiad, że po prostu obniżył te stypendia, ale nie po to, żeby w ten sposób zaoszczędzone pieniądze roztrwonić, tylko żeby wydać na inne zadania równie ważne. No niestety pieniążków nie przybywa, one na polu nie rosną. Jak wiecie, trzeba je po prostu wypracować, zaoszczędzić, skądś wziąć. Dzięki temu, że Rada Powiatu Żarskiego, cały samorząd, zarząd, ja, pan wicestarosta, pan sekretarz i pracownicy, mamy na względzie przyszłość naszej społeczności, a przyszłość to wy, młodzi ludzie. Dlatego ten system stypendialny od wielu lat jest w kształcie niezmienionym, jeśli już, to zmienia się na korzyść.
Stypendia przyznawane są na okres 10 miesięcy w czterech kategoriach: nauka, kultura i sztuka, sport oraz nauka zawodu. Stypendium pierwszego stopnia wynosi od 150 do 300 zł, drugiego stopnia od 100 do 200 zł. Stypendia przyznano 53 osobom. Powiat wyda na nie miesięcznie blisko 9 tysięcy złotych.